No, siemanko widzowie, z tej strony Sław i dzisiaj, słuchajcie, gram sobie w BeamNG Drive i patrzcie na to. Będziemy gonić tym tutaj pięknym FS trapezem, a uciekać będzie BMA, która jest bardzo szybka. I druga BMA, która jest jeszcze razy szybsza. To ogólnie zadanie dostałem od Dominikucha, więc nie wiem, jak mi pójdzie i to dosłownie nie wiem, ale zanim to, ja jeszcze bym, widzowie, audio głównie o 29 to damy, a dobra, niech będzie 28. I widzowie, zaczynamy za 3, 2, 1, więc zostawcie subika i lajka tak w ogóle na moim kanale. Elektryka, mamy syreny, tylko że nie słychać, wy pewnie nie słyszycie, ja też nie, bo taką głośność mam. Uciekaj. No i idziemy, gonimy ich. Ale halo, gdzie wy jedziecie? Halo. Gonimy ich. Gazu. Gonię tą starszą BM-ę. Sław, tylko ją dogoń. Gazuję jak nie wiem. Chodź tu. Ci jeszcze pokażę. Au. Myślisz, że co, że jestem za słaby? To nie tak, że już przegrałem. Chodź tutaj. Proszę, przyspiesz, Sław. 110 na godzinę, 113, 117. Jedź szybciej. Szybciej. Nie mamy już szans, widzowie. Zatrzymaj. R, R, R. I musimy za to wziąć inny pojazd. I tym innym pojazdem będzie... Niech będzie ten Brukel Legan. Czy on ma policję? Powiedzcie mi. Tutaj ma taką policję, bo to jest special delivery, coś tam. O, jest! Zastąp obecny.
Już bez syren, nie chce mi się. AI. Uciekaj. <clears throat> Gonimy ich. To już widać, że jest szybsze, ale gorzej skręca niż Polonez. Gazuj, gazuj tym. Gazu. Tak, to ewidentnie jest szybsze. Gazu. Porobię go. No dawaj, no. Co jak mnie porobił? No jedź szybciej. Nie mam szans chyba. Mam na maksa po prostu gaz. Wciśnięte klawisze do podłogi. Nic nie idzie ich złapać. No nie idzie. Wiecie co, widzowie? Lepszy samochód. Ewidentnie tu potrzeba. No bo widzowie, no to, żeby takim czymś... Tu trzeba już, widzę, mocniejsze ten kaliber. I ja chyba wezmę... Chyba go. Czekajcie, jest policja. O tak, fajna. I ona jedzie 202. Pięknie. Cieszę się. Zastęp obecny. <clears throat> AI. Uciekaj. Gonimy ich. Patrzcie, już ten dostanie! Chwila, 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 chwila. R, R, R. Gaz, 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 teraz. Nie przemyślałem tego, że ona może mieć aż tak słabe hamulce. No i tym to już się da go dogonić. Zatrzymujemy pana. Dzień dobry. Jeszcze jedzie? Zobaczymy. Gazu za nim, widzowie. O kurde. Aj, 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 aj. Gazu. Robimy go. Hamuję, hamuję, hamuję. Próbuj dalej, ziomek, no. Próbuj. Ech. Nie pozwolę ci na to, żebyś dalej pojechał.
Aj, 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 aj. <laughs> Nie, nie, tutaj, <laughs> widzowie, przepraszam, że ja to tak szybko zrobię, ale no muszę, no ja nie wytrzymię. I jaki teraz by wziąć? Zobaczymy, które jest szybsze, to weźmiemy to wolniejsze. To nie ma policji, no to tego już nie bierzemy na pewno. No to bierzemy Sandersa, no to co innego powiedzieć. Bardzo fajny samochód, bardzo fajnie się nim jeździ. Ile? 264 km na godzinę. 3, 2, 1, start! Myk! Dostał! Lecimy po tamtego, tego dogonimy jak coś. Lecimy po ciebie, ziomek. Chodź tu. Oni na 200% jadą wolniej ode mnie. Lecimy, widzowie. Gazu! Najszybciej jak się da. 150 na godzinę. Jedziesz, dawaj! Sław. Gazuj. Jeszcze go dogonimy, widzowie, wierzę w to. Co z tego, że jest przegrzanie płynu chłodzącego? Jest! Gazuję jak się tylko szybko da. Chodź tu. 132 na godzinę. Tunel, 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 tunel. Tylko 100 na godzinę, nie mamy szans. Nie mamy szans, ale nie, tym razem się nie poddaję.
Najszybciej jak tylko mogę. Proszę, proszę, dojedź tam do niego. Zwalniam. Zwalniam. Czemu zwalniam? Halo? Silnik się przegrzał. Mayday, silnik się przegrzał. Mayday. Nie, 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 nie. Nie rób mi tego. Samochodzik, nie rób mi tego. Już nam zniknął z radaru, nie mamy szans. No i... A wiecie, co mnie jeszcze ciekawi? Aha, a on sobie jedzie. Nie no, nie no, super. AI, zatrzymaj. R, R, R. Myślałem, że do tego nie dojdzie. Ale niestety musi tak się stać. Tu, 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 tu. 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 Widzowie. Uciekaj. Gaz, gaz, gaz. Spokojnie, spokojnie. Tego tutaj. Leciutko. Lecimy po tego. Nie, średnio mnie obchodzi te... Cii. Gaz, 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 gaz. Tego teraz, tego teraz. Myk, dostał. Gonimy go. Uwaga! Jaki cham! Nie gadajcie, że tu będę musiał mój najlepszy samochód, jaki mam. To nie tak, że mam Bugatti, który jest wolniejszy od tego samochodu, który mam. Spokojnie, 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 spokojnie. No głupie rondo! Ech. Zawsze na tym rondzie mi uciekają. To już jest tragedia. A ten to widzę, że myślenia nie ma za bardzo dobrego. Widzowie, myślałem, że w tym odcinku do tego nie dojdzie, ale widocznie musi. Pojazdy. Audi. No i to. Zastąp obecny. <clears throat> To jest szybsze niż Bugatti Chiron. Gazu. Robimy tą betę! Pięknie. Teraz tą starszą.
Robimy je. Jedna tu jedzie. O ty kurde! O nie. Myślałeś, że co? Pięknie. Uhu. Ty to już nie pojedziesz, tobie odpuścimy. O, i teraz ty. Widzowie, ja przepraszam, że od razu tak, ale no inaczej to bym nie dogonił ich. Pół! No dawaj! Pół! Uuu! Cofaj! On nie może pojechać! Ja tylko tak na razie, widzowie, wyciągnę, bo chcę jedną rzecz sprawdzić. Jak to się przyssało? On <laughs> przestał jechać. <laughs> I co? <laughs> Próbujesz, oj, ale próbujesz. Ty też próbujesz. <laughs> Wygraliśmy! Uhu! To skoro już go dogoniliśmy, tak można powiedzieć, to robimy tak. R. AI zatrzymaj i robimy tak. Pyk, R, pyk, R. I teraz patrzcie na to. Weźmiemy pojazdy i dodamy sobie do naszych uciekinierów Porsche 911. Oczywiście to najlepsze. Umieść nowy. <clears throat> No i teraz przechodzimy do tego. AI. Goń mnie. A jakie goń mnie? C. Zatrzymaj. R, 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 R. Nie, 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 nie. O. AI. Uciekaj. Uciekają! Uwaga! Uciekają! O kurde! O nie, bo oni mi uciekają! Widzowie, jak to mi się nie uda, zróbmy teraz tak, że każde auto ma 3 próby. Robimy ich. Robimy go. Patrzcie na to. Ale go zrobiliśmy, wiecie? <laughs> <laughs> Tego rozwalili. I co? Ziomek. <laughs> Nie cieszę się wcale. R, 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 R. AI. Uciekaj. Jeszcze raz to robimy. P, P. Teraz ten. Każdego, kto będzie coraz szybszy. O, dobra. Leży. Jeden leży. Ja też leżę. J, R, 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 R. J. Jeszcze raz. Robimy go. Tego też robimy. I tego robimy. Dobra, zobaczymy kto. Kto? Co się tam? O, jadą, jadą, jadą. Nie. Ty kurde! Jedziemy za nim. Ale zanim to też ja chcę zobaczyć, co się stało z... Beta dalej jedzie. Gazu, widzowie, lecimy z nim. Robimy go. Ja nie mogę, ale to można było gorzej. Jest, ale to można było genialnie zrobić. On dalej za mną jedzie? On mnie wyprzedził jeszcze do tego. O nie. No zaraz zobaczymy, kto tu będzie lepszy. Skręt, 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 skręt. Mayday, mayday. Mayday. Spokojnie. To wiecie, kogo Aha, bo on tutaj jest. No nie. Wiecie, o co ja teraz proszę, widzowie? Żeby on się tam rozwalił gdzieś. On dalej jedzie, nie?
Aj, au, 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 ból, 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 wielki ból, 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 ból. Nie jestem już w stanie jechać. Widzowie, ja nie wiem. Ja po prostu nie wiem, co tu się dzieje. Nie, J, R, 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 R. Tu już trzeba nie policję brać. Tu już policja w niczym nie pomoże. Teraz się zabawimy. Teraz zobaczymy, kto tutaj jest lepszy. Ty typie, co ty robisz? Jeszcze raz, jeszcze raz. J, R, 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 J. Widzowie, lecimy, robimy ich. Nie robimy ich. Albo wiecie co? Koniec tych rzeczy. Bo już się zbliża koniec odcinka. Oczywiście będzie z tego drugi odcinek, ale chciałbym jeszcze coś zrobić. Patrzcie to. Klikamy zatrzymaj. J. Ten, bo jest szybki, biorę go. I patrzcie na to. Dzwoni mi tutaj ten minutnik, że już 20 minut minęło. Patrzcie, tak to się robi. Ale ja nie po to tutaj. Super koniec odcinka teraz zrobię. Pip, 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 pip. Pip, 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 pip. Hop i hop. Patrzcie teraz. Bierzemy pojazdy. Zrobimy bardzo fajny koniec odcinka.
Więc widzowie, gazu T i z całej pety teraz. Atak! I do góry powoli, spokojnie. Wzbij się, ziomek, wzbij się, wzbij się, wzbij się. No wzbijaj się szybciej! Patrzcie to, widzowie, lecimy samolocikiem. Mayday, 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 mayday. No i spadamy. Puu! Widzowie, mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Ja was żegnam. No i pa, pa!